Saga Egmont i Nowe Res przedstawiają Zenon Chmielewski, Taksiarska ballada. Czyta Tomasz Sobczak. Audiobook wydano we współpracy z wydawnictwem Nowe Res, które należy do grupy Zaczytani. Joannie za inspirację, córkom za wiarę i kotu Joanny, Johnowi za nieprzerwane towarzystwo. Taksówkarzem zostałem przez przypadek. Tak naprawdę był to pomysł mojego przyjaciela. Przed laty przyszedł do mnie, gdy pisałem kolejne C V. Był wzburzony. Taksiarz nie dość, że przewozi jego, starego warszawiaka, naokoło, to jeszcze taksometr włączył, jakby to była niedziela. Klął i złorzeczył. Gdy zobaczył, co robię, rzekł. Taksiarzem zostań, dobrze jeździsz, Warszawę znasz, mamonę będziesz kosił jak zboże. Pomysł zakiełkował. Po roku zaowocował licencją. Przyznam, że nie było łatwo. Przez rok czułem się, jakby ktoś rozmyślnie rzucał mi ciągle kłody pod nogi, wielkie i obślizgłe, których ni obejść, ni przeskoczyć. Rok, by zaliczyć kurs, zdać egzamin, założyć działalność, otrzymać licencję, dostać się do dobrej korporacji. Gdy już się udało, okazało się, że koszenie mamony to bajki pisane patykiem na wodzie, a robota jest ciężka, słabo płatna i niewdzięczna. Niewdzięczna, ale... Właśnie, jest też ale. Nieprzewidywalność kontaktu z ludźmi, ciągle zmieniające się sytuacje, setki zaskakujących opinii, komentarzy, zwierzenia, wydarzenia tworzące pełne, choć częstokroć wyrwane z kontekstu historie. Kursy, które wśród braci taksiarskiej przechodzą do legendy. Zazwyczaj pasażer wsiada, podaje adres i po milczącej, trwającej kilka chwil podróży opuszcza samochód. Nie pamiętając z kim ani czym jechał, nie pozostawiając w pamięci taksiarza obrazu twarzy, koloru włosów. Gdy przeglądam historię zleceń, często nie wiem, czy Schneider to był on, czy ona, a Kowalski to jechał na Żoliborz czy na Mokotów. Ale czasem wsiada ktoś, kto tworzy w naszym krótkim kontakcie odrębną historię, kto zapada w pamięć na długo, o kim opowiadamy. To ludzie, którzy czują potrzebę wyrzucenia z siebie żalów, krzywd, doznanych klęsk, którzy chcą dzielić się radością i sukcesem. Taksówkarz jest dla nich jak ksiądz w konfesjonale, jest terapeutą, drzewem życzeń, księgą skarg i zażaleń, doradcą, adwokatem, prokuratorem, sędzią, telefonem zaufania.
Jazda z pasażerem to znikomy ułamek czasu naszej pracy, reszta to oczekiwanie. Dłużące się minuty, kwadranse w samochodzie, czekanie na klienta, na zlecenie z centrali. Obok na słupie kilku tak samo nudzących się i oczekujących na pasażera, na zlecenie. Idealna okazja do wspólnego wypicia kawy, wymiany myśli, poglądów, do ponarzekania na ciężki, taksiarski los, do opowiedzenia historii, które się przydarzyły. Dworzec centralny. Słup na dworcu centralnym to miejsce szczególne, to taki słup słupów, kwintesencja taksiarskiego słupa, dosłownie i w przenośni. Największe w Polsce, kto wie czy nie w Europie, rozstaje dróg. Słowianie wierzyli, że rozstaje dróg to miejsca sił demonicznych. Demonów tu bez liku. Centraluch to dom dla dziesiątków bezdomnych, zagubionych w drodze, szukających celu. Miejsce pracy sklepikarzy, straganiarzy, właścicieli barów i restauracji. Mnogość sprzątających, naprawiających, konserwujących i przebudowujących. Kasy, informacje, kantory, usługi wszelakie. Biznesmeni i kloszardzi, celebryci, kieszonkowcy, artyści, naukowcy i dilerzy mieszają się, tworząc barwny tłum. Tu, w przepastnych korytarzach przejść podziemnych, w halach i peronach codziennie tysiące ludzi w nerwowym pośpiechu rozpoczyna lub kończy swą wędrówkę. Wyjeżdżają w interesach, na wakacje, na weekend, do podwarszawskich miejscowości, do miast odległych o setki kilometrów, w obce kraje. Wracają stamtąd, spiesząc się do domu, do bliskich, znajomych, do pracy. Mijają się, ciągnąc walizki na kółkach, torby, uginając się pod ciężarem plecaków. Potrącają się nawzajem w wyścigu do wyjścia. Tam czekamy na nich my, taksówkarze warszawscy. Setki kursów, setki różnorodnych postaci, codziennie. Kursy krótkie, dłuższe, czasem bardzo dalekie, anonimowe i nijakie, bez słowa, monologi, dialogi, spory, zwierzenia, utyskiwanie, narzekanie, spowiedź bez rozgrzeszenia. Kursy dziwne i nietypowe, śmieszne i tragiczne, wesołe i smutne. W przerwach między pociągami ruch na postoju jest niewielki. To czas na kawę i kanapkę, plotki i opowieści. To tu, na słupie centralnego, powstaje najwięcej historii o kursach taksiarskich dokonanych i wartych zapamiętania, powielanych potem wśród taryfiarskiej braci na mieście, obrastających w dodatkowe fakty poza granice rzeczywistości. Część z tych zdarzeń przydarzyła mi się osobiście, część jest zasłyszana od kolegów. Co w nich jest prawdziwe i rzeczywiste, a co jest fantazją i ułudą? Nie wiem, czas pomieszał wydarzenia, prawda obrosła legendą. Na pewno zmyślone są imiona i nazwiska, ich ewentualna zbieżność z kimkolwiek jest przypadkowa i niezamierzona.
Rozdział pierwszy. Danka. Wielki Piątek. Wyjechałem na miasto późno, nastawiłem się na nocną pracę. Jadąc na centralny widziałem oczyma wyobraźni tłumy klientów. Moje rozczarowanie było ogromne. Wykonałem kilka nic nieznaczących kursów, odstałem kilka godzin pod drzwiami i na parkingu obok dworca. Bryndza, jadę w miasto pod maskę, może tam... Oszalałeś? Zaprotestował młody. Wielki Post, teraz nikt się nie bawi. A co, chcesz tu zakwitnąć? Jedziemy. Zajrzałem na halę dworca. Pusto. Pojechaliśmy. Pod maską nie było lepiej, na wybieraku, co prawda stało kilku naszych nocnych, ale też nie było widać zwyczajowego tłumu gości usiłujących dostać się do wewnątrz. Okolice krakowskiego przedmieścia były wyludnione. Wolno przesuwałem się samochód za samochodem w kolejce do drzwi. Po godzinie byłem pierwszy. Staliśmy z kolegami przy samochodach, narzekając na kiepski ruch, na niską stawkę za kilometr, na nieuczciwą konkurencję. Jedziesz, rzucił do mnie młody. W drzwiach klubu ukazała się para. On wysoki, ponad metr dziewięćdziesiąt, potężnie zbudowany, ona mała i drobna. Prowadził ją, obejmując pod pachą, właściwszym określeniem byłoby niósł. Kobieta przebierała w powietrzu nogami, bełkocąc przy tym coś niezrozumiale. Zmierzali w stronę postoju. Nie lubię wozić pijanych, w szczególności pijanych kobiet. Zazwyczaj są wtedy problemy. Mężczyzna otworzył tylne drzwi mojego samochodu i położył kobietę na siedzeniu. Zawieziesz ją pan do domu? Zwrócił się do mnie. Ja muszę wrócić na spotkanie. Wypiła trochę, ale ona jak wypije jest spokojna, nie wymiotuje, nie będzie problemów. Panie, jakie zawieziesz, jakie do domu? A bo to ja pogotowie jestem, tu karetka potrzebna, nie taryfa. Nie miałem zamiaru dać się wmanewrować w historię, która, wiem z doświadczenia, dobrze się nie skończy. Zawsze mówią, że spokojna, że nie wymiotuje, a potem bujaj się człowieku o pieniądze, czyść samochód. O użeraniu się z pijakiem, pijaczką w tym przypadku nie wspomnę. Kobiety do tego jakoś tak mają, że jak się upiją, są bardziej czepliwe i awanturnicze. Nie jadę, powiedziałem stanowczo. Zapłacę podwójnie, zawieź ją, będzie spokojna, słowo honoru. Żadne podwójnie, żadne potrójnie. Coś pan, kobiet nie znasz, spokojne to one są jak śpią, trzeźwe do tego. Gość wyjął z kieszeni pieniądze, gruby plik pięćdziesiątek i zaczął odliczać. Czyli co, z kolegami mam rozmawiać? Skinął głową w kierunku stojących za mną taksówek. Odliczył pięć pięćdziesiątek i zatrzymał się. Popatrzyłem na kolejkę za mną. Koledzy stali niedaleko, przysłuchując się rozmowie. Nie było wątpliwości. Zrezygnuje, pojedzie następny.
A dokąd trzeba ją zawieźć? Spytałem zrezygnowany. Do Konstancina, na Długą. To jak podwójnie ma być, to trzeba będzie doliczyć jeszcze jeden. Wskazałem na pieniądze. Nie zaprotestował, doliczył szóstą pięćdziesiątkę. Podał adres, poklepał mnie po plecach, rzucił przez ramię powodzenia i zniknął w drzwiach klubu. Zostałem sam na sam z moim nieobecnym duchem pasażerem. Zapisałem adres, schowałem odliczone trzysta złotych. Raz kozie śmierć. Jadę, pomyślałem, głaszcząc kieszeń z pieniędzmi. Zajrzałem do samochodu. Dziewczę, nieświadome otaczającej rzeczywistości, leżało zwinięte w kłębek na siedzeniu. Długie kasztanowe włosy zasłaniały twarz. Wyjąłem z bagażnika worki foliowe na wypadek przewidywanej niedyspozycji mojej pasażerki. Koledzy zaczęli żartować, jakie to szczęście mam, jaki fajny towar wiozę. Docinków było sporo, ale widziałem po ich minach, że każdy chętnie by się zamienił. Wsiadłem. Ruszyliśmy. Droga ku mojemu zadowoleniu przebiegała spokojnie. Dziewczyna zwinęła się bardziej w kłębek. Wyłączyłem ogrzewanie, a noc nie była zbyt ciepła. Szybko dojechaliśmy na miejsce. Stał tam trzypiętrowy, dwuklatkowy blok. Brak domofonów. Mieszkanie numer trzy na parterze. Zapukałem w drzwi. Cisza. Dzwonek. Cisza. Zapukałem, a raczej załomotałem ponownie. Znów nacisnąłem dzwonek. W mieszkaniu ktoś się poruszył. Kroki do drzwi i chrapliwy, zdenerwowany kobiecy głos. Kto tam do diabła o tej porze? Proszę otworzyć. Jestem taksówkarzem. Przywiozłem córkę z Warszawy. Szczęknął zamek i drzwi uchyliły się na długość zabezpieczającego je łańcucha. Buchnął odór niestrawionego alkoholu, petów, zatęchłych ubrań. Jaką córkę? Skądżeś ją przywiózł? Spytała kobieta, czochrając się po skołtunionej głowie. Z Warszawy. Bawiła się w klubie i trochę zaniemogła. Śpi w samochodzie. Proszę wyjść ze mną i zabrać ją do domu. Ja tam nie mam na żadną taksówkę. Jak nie zapłaciła, to zabieraj ją w czorty z powrotem. Poparła słowa wymownym gestem. Mamuśka, cholera jasna, droga bez problemów, to na miejscu rodzinka musi nadrobić. Nie ma nic za darmo, na te trzysta trzeba zapracować. Zapłacone, kolega za nią zapłacił. Proszę tylko, żebyście ją zabrali. Zaczeka, zaraz wyjdę. Kobieta zatrzasnęła drzwi. Po dziesięciu minutach wyszła z domu, ubrana w powyciągany, brudny dres. Zaspana, potargane włosy, niedopałek w ustach. Podeszła do samochodu. Otworzyłem drzwi. Pasażerka spała w najlepsze, nadal zwinięta w kłębek. Kobieta złapała ją mocno za włosy, szarpnęła kilkakrotnie głową na prawo i lewo. Nie było w tym, wierzcie mi, żadnej matczynej czułości. Kobieta była brutalna. Danka! Danka, cholero jedna, budź się!
Ze strony Danki nie było żadnej reakcji. Kobieta zaczęła ją poszturchiwać, ciągać za kurtkę, włosy, bić po głowie. Wstawaj, kurwa mać! Wstawaj! Darła się coraz głośniej. Co ty mi tu widowisko odstawiasz? Budź się, pijanico jedna! Ty krowo! Wrzeszczała. A w bloku na piętrze zapaliło się światło. Jakaś ciekawa twarz ukazała się za firanką. A wy co, kurwa, spać! Krzyknęła kobieta w stronę okna. Widok podglądających sąsiadów sprawił, że trochę się uspokoiła. Przestała szarpać i bić Dankę. Weź no ją pod pachy, ja za nogi i zanieśmy. Ona letka jest. Nie było co przeciągać sprawy. Złapałem Dankę pod pachy, kobieta za nogi i zanieśliśmy ją do bloku. Problem polegał na tym, że Danka żadną miarą nie dawała się wyprostować. Nadal była zwinięta w kłębek, jakby dostała skurczu mięśni. Nie ułatwiała nam niesienia jej. Weszliśmy do klatki. Kobieta zasapała się, wypluła niedopałek, charczała z wysiłku. Czekaj, czekaj tu, po starego pójdę, pomożę ci. Ja już kurwa nie mogę, ciężka cholera jak diabli, a takie chuchro, patrz no. Poszła do domu, przez uchylone drzwi usłyszałem, jak budzi starego. Po odgłosach wywnioskowałem, że czułość i delikatność to w tym domu obce pojęcia. Stefan! Skurczybyku jeden, złaź z wyra, no już, Danka się najebała, przynieś ją. Złotówa na dole czeka, wyłaź. Danka leżała pod kaloryferem. Widocznie bijące z niego ciepło rozgrzało ją, bo przeciągnęła się na podłodze, wyprostowała. Włosy odsłoniły ładną, delikatną twarz. W drzwiach mieszkania numer trzy ukazał się mężczyzna w porwanych, pożółkłych kalesonach i powyciąganej, mającej onegdaj biały kolor podkoszulce na ramionczkach. Podszedł do nas i nachylił się nad Danką. Popatrzył na nas zdumiony. — A co wy pierdolicie? — wychrypiał. — Jaka Danka? Teresa, jaka Danka? To nie Danka! Kobieta podbiegła do dziewczyny, pochyliła się i odgarnęła włosy z czoła. — No, nie Danka. Ej, ty chuju! To było do mnie. Cóżeś z naszą Danką zrobił, co? Gdzie ona jest? Kobieta była rozeźlona nie na żarty. W drzwiach mieszkania na szczęście ukazała się zaspana dziewczęca twarz. Mamo, co wy się tu drzecie? Spać nie można. Mamuśkę zamurowało. O, Danka! Jesteś, córcia, jesteś! Rozczuliła się. A już myślałam, że ten zbok cię skrzywdził. Danusia moja kochana. A nie wiecie, skąd ta dziewczyna jest i kto to? Spytałem. Spadaj, co nas to obchodzi? Warknęła Teresa. Ruszyła do córki, przytuliła ją, pociągnęła Stefana za koszulkę i zniknęli, trzasnąwszy mi przed nosem drzwiami. No ładnie, pomyślałem. I co teraz? Wieść z powrotem? Może na policję? Cholera jasna, co tu robić?
Stałem nad śpiącą dziewczyną, która z lubością wyciągnęła się pod ciepłym kaloryferem. Drzwi z numerem trzy uchyliły się. Na korytarz wyjrzała Danka. Ona jest spod czternastki, to w drugiej klatce. Tam ją pan zaniesie. Mieszka z matką, ale spokojnie, ona jest okej, pomoże panu. Powiedziała i znikła. Wziąłem dziewczynę na ręce. Faktycznie była lekka. Zaniosłem do następnej klatki. Gdy podszedłem do mieszkania, drzwi uchyliły się. Niepozorna kobieta troskliwie podtrzymała głowę dziewczyny, pomogła mi ułożyć ją na wersalce w pokoju. W domu było czysto i schludnie. Pachniało świeżymi kwiatami, kolorowo pomalowane ściany rozweselały niewielkie wnętrze. Dziękuję, bardzo dziękuję. Nie ma pan pojęcia, jak jestem wdzięczna. Przecież mogło jej się coś przytrafić, mógł ją ktoś skrzywdzić. Spotkanie klasowe sobie urządzili, a Ania nie ma głowy do wina. Widocznie za dużo wypiła. Ile płacę panu za przywiezienie? Nic, jej kolega zapłacił z góry, tylko podał zły adres, pod trójkę. To niech pan chociaż to weźmie. Wcisnęła mi w rękę zwinięte sto złotych. Ania musiała się pomylić. Mieszkałyśmy tam, ale zamieniłam się mieszkaniami z siostrą. To tam pod trójką to pani siostra była? Niezbyt przyjemnie mnie pożegnała i nie powiedziała, że to pani córka i gdzie mieszka. Dopiero ich córka. Tak, może nie poznali Ani, a może... No, nie żyjemy najlepiej ze sobą. Podziękowałem kobiecie za herbatę i kawę, którymi chciała mnie częstować. Pożegnałem się, poszedłem do samochodu. Wracając, myślałem o rodzinie. Rodzina to w biologii kategoria systematyczna niższa niż rząd, a wyższa niż rodzaj. Grupuje rodzaje, czasem jest jednostką pośrednią, zwaną plemieniem. Rodzina to w socjologii twór nam wszystkim znany, określany jako związek intymnego, wzajemnego uczucia, współdziałania i odpowiedzialności. Najstarsza historycznie grupa społeczna złożona z jednostek powiązanych przez wspólnych przodków. Co by nie mówić, siostry były bardziej zbiorem rodzajów, tworem w sensie biologii, a nie socjologii. Zbliżają się święta. Zastanowiło mnie, czy staropolskim obyczajem odwiedzili się w wielkanocne śniadanie, podzielili jajkiem, życząc sobie wszelkiego co najlepsze. Rozdział drugi. Grzesznica. Do pierwszego stojącego pod drzwiami dworca samochodu wsiadł ksiądz. Jeden z kolegów, patrząc nań z miną nawiedzonego kaznodziei, powiedział, że zbliżają się święta i trzeba pójść do spowiedzi.
A mnie przypomniała się pewna historia, bardzo związana ze spowiedzią. Niedawno na Powiślu do mojego samochodu wsiadła młoda kobieta. Zapłakana, czerwone oczy, buzia wykrzywiona w podkówkę, zachlipany nosek sprawiały, że jej i tak dziecięcej twarzy ubyło co najmniej trzydzieści lat doświadczeń życia. Wyglądała jak buzia kilkuletniego dziecka. Niech pan jedzie. Nie spiesząc się, zapaliłem silnik. Wolno włączyłem taksometr, czekając na dyspozycję, dokąd mam jechać. Niech pan jedzie, powtórzyła lekko poirytowana. Ruszyłem. Do wyboru miałem kilka dróg. Dokąd? Spytałem skonsternowany. Gdzieś muszę skręcić. Dokądkolwiek, ale proszę, niech pan jedzie. Tak po prostu, ulicami Warszawy. Jadę. Wiecie, jak to jest. Z jednej strony fajnie, dziwny klient, brak trasy, szafa bije. Co to ja, terapeuta jakiś? Albo inny psycholog, czy co? Jadę. Taksiarz w końcu jestem. Złotówa, nie? Co mi tam zapłakana baba z tyłu? Niech se beczy. Zerkam w lustro. Beczy. Wygrzebałem chusteczkę. Staroświecki jestem, więc i chusteczki mam staroświeckie. Dla niewtajemniczonej młodzieży to takie z materiału, batystu czy czegoś takiego, kwadratowe, czasem z wyszytymi inicjałami. Wzięła, chlipie w nią, prycha, a ja jadę. Ale cholera jasna, wiecie jak to jest z drugiej strony. Kobieta płacze, nie wiadomo o co chodzi, serce mięknie. Czort z portfelem. Czy pani dobrze się czuje? Może w czymś pomóc? Zagajam. Chlipie jeszcze głośniej, na liczniku czterdzieści i osiemdziesiąt groszy zeta. Zatoczka. Zjechałem. Proszę pani, nie dość, że coś złego się przytrafiło, to zaraz w portfelu nic nie będzie. Widzę przecież, że kobieta nie z tych spod platinum czy maski. Kurteczka wiatrem podszyta, buty za około sto pięćdziesiąt złotych. Kasy tu nie czuć. Niech pani powie, co się stało. Lżej będzie, a może i pomóc się uda. Ksiądz mi rozgrzeszenia nie dał. Zanosi się płaczem. Głupio pytać. Nie pytam. Czasem milczenie jest najlepsze. Bo wie pan, ja męża mam. Chlipie. Milczę dalej. Włazić z buciorami w czyjeś życie to ja nie lubię. I on czasami chce, żebym robiła mu to, czego bardzo nie lubię. Chlipie. Wyobraziłem sobie dziesiątki rzeczy miłych dla faceta, których ona może nie chcieć mu robić, ale przecież nie będę pytał. I ksiądz mi rozgrzeszenia nie dał, załkała. Ale jak to nie dał? Wyjaśniła mu pani, czego pani temu mężowi nie chce robić? Nie. No to jak nie dał, jak nie wiedział za co? No nie dał, krzyczał na mnie. Wstyd mi było opowiadać, to ja tylko tak ogólnie, a ksiądz chciał ze szczegółami. Powiedział, że nie da mi rozgrzeszenia, dopóki nie przyjdę do niego i nie opowiem dokładnie, czego to ja mężowi nie chcę robić.
Pomyślałem, ksiądz erotoman kobiecie się trafił, do tego z ostrą dewiacją słuchacza. Onegdaj w szóstej dekadzie ubiegłego wieku byłem ministrantem u kapucynów. Różni tam byli mnisi, ale jakoś zawsze kojarzyli mi się ze skromnością. Pomyślałem, że może tam babkę zawiozę, niech spróbuje, może któryś ją rozgrzeszy. Gdy jej to powiedziałem, kładąc szczególny nacisk na tę mnisią skromność, oczy jej pojaśniały, nawet uśmiechnęła się trochę. To jedźmy, jedźmy, bardzo pana proszę. Po kilkunastu minutach wysadziłem ją na Miodowej. Poszła. Czekałem prawie pół godziny. Przez głowę zaczęły już mi przelatywać myśli, jak to ja, mimo dwudziestego pierwszego wieku, nadal głupi i naiwny jestem. Pewnie chciała tu przyjechać, komedię odegrała i zwiała, a ja kurs w plecy. Wyszła, uśmiechnięta, radosna jak szczygieł. Wsiadła do samochodu, podała adres na Ursynowie. A wie pan, od razu dał mi rozgrzeszenie i nawet pokuty nie zadał. Znaczy się, nie grzeszyła pani. No, chyba tak, chociaż tak mężowi się sprzeciwiać, ale nie dał. Strasznie panu dziękuję. Przez całą drogę aż mnie skręcało z ciekawości, ale myślę sobie, nie będę jak ten ksiądz wyciągał z niej, czego to mąż sobie od niej w łóżku życzy. Zajechaliśmy pod adres. Nie powiem, ile było na szafie, ile tipa dostałem, bo kolegów taksówkarzy skręci z zazdrości. Życzę jedynie każdemu z nich, żeby miał taką średnią z kursów. Na koniec powiedziała. Chusteczkę to wezmę sobie na pamiątkę. Ładna jest. Chyba pan się nie obrazi. Cóż było mówić? Zamknęła drzwi i poszła. Zawracałem, gdy odwróciła się i zaczęła biec w moim kierunku. Pewnie czegoś zapomniała, pomyślałem. Otworzyła drzwi i wsiadła z przodu. Pan pewnie jest ciekawy, dlaczego ja do tej spowiedzi poszłam. A nie, tego, no, wie pani, to pani prywatna... Jest pan ciekawy, to powiem, bo pan taki miły był dla mnie. Mąż od lat znaczki zbiera. Ma lekki reumatyzm i artretyzm, więc są problemy z ich układaniem. Palce ma niecałkiem władne, powykręcane. No i każe mi te znaczki przekładać, układać, do tego prawie codziennie, a ja mam dość. Kocham go, wiem, że jest chory, ale aż mi się wyć chce, tak tego nie lubię. Nie cierpię znaczków. Zamurowało mnie. Nie zauważyłem nawet, kiedy wyszła z samochodu. Długo jeszcze siedziałem, zastanawiając się, czy aby sam nie mam tych księżych dewiacji. Wszak wszystkie wersje, jakie rozważałem, siedząc pod kościołem, były na taki właśnie temat.
Rozdział trzeci. Karolina. Dwudziesta trzecia trzydzieści. Poniedziałek. Wracałem z Bliznego. Niezły dzień, niezły kurs na koniec. Niespiesznie przejeżdżałem przez miasto, myśląc o łóżku, o natłoku spraw jutrzejszego dnia. Wyciągnięta ręka na przystanku przy Feminie. Zareagowałem odruchowo. Lusterko, zmiana pasa, hamulec. Przy krawężniku starsza pani, około sześćdziesięciu pięciu lat. Zmierzwione niechlujnie włosy, zaniedbana twarz, stara torba ze sznurkiem zamiast rączek, staromodny zniszczony płaszcz, zadeptane buty. Już, już miałem wcisnąć gaz, gdy dotarło do mnie buty. To były stare, ale oryginalne kozaki Salamander. Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, ile kosztują, kosztowały i pewnie zawsze będą kosztowały damskie kozaki tej firmy. Około jednej średniej krajowej. Kobiety, które je noszą, na pewno nie wiedzą, co to brak gotówki. Zatrzymałem się. Pani usadowiła się na tylnej kanapie. Na Niegocińską, na Służew proszę. Wie pan, gdzie to jest? Włączyłem taksometr. Tak, proszę pani, wiem. A bo wie pan, nie wszyscy wiedzą. Mhm. Na obiedzie byłam. Syk, dwudziesta trzecia. Obiad. Wie pan, teraz to gotować się nie opłaca. W McDonaldzie za siedemnaście złotych takich pyszności się najadłam. Kotlecik wołowy, fryteczki, suróweczka. Czysto pachnie, dzieciaki latają jak kelnerzy w Adrii. Był pan? Bo wie pan, ja to kiedyś chodziłam i do Adrii, i do Sofii, i do domu chłopa. Nie opłaca się gotować. Ale to niezdrowo, próbowałem przerwać jej monolog. E, tam niezdrowo. Bo wie pan, ja przedwczoraj jechałam taksówką, dziwna nazwa, grosik czy cent, jakoś tak. I wie pan, sześć godzin na policji byłam. Takie nieprzyjemne było. Ciekawe, jak tam Marian. Wykastrowałam go wczoraj i on cierpi. Płakałam przez tego chuja weterynarza, ale sąsiad Włodek, znaczy się, powiedział, że kota trzeba wykastrować, bo śmierdzi. No to ja co, zgodna jestem. Wykastrowałam i pazury.